Na program zaprasza portal niedomice.pl.
Kolejny raz spotykamy się na spotkaniu wigilijnym dedykowanym dla samotnych i seniorów. Jest to już nasza tradycja. Spotkanie to było realizowane dzięki pomocy Koła Gospodyń i funduszom sołeckim. Na tym spotkaniu oczywiście licznie spotkaliśmy się, rozpoczynając od życzeń, poprzez występ dzieci ze szkoły podstawowej w Niedomicach, a zakończyło się to wspólnym kolędowaniem i spożywaniem przepysznych posiłków przygotowanych przez Koło Gospodyń u Kazia w Niedomicach. Bardzo serdecznie dziękuję za współpracę paniom i przy całej organizacji tego przedsięwzięcia. Dziękuję przybyłym mieszkańcom. Zapraszam jak co roku. Kolejna edycja. Mam nadzieję, że spotkamy się już na spotkaniu wielkanocnym w przyszłym roku.
Żebyśmy zawsze w każdej sytuacji mieli w sercu takie poczucie optymizmu, nadziei, po chrześcijańsku nadziei, a optymizmu w słowie takim bardziej ogólnoświatowym, zrozumiałym. Bo rzeczywiście tej nadziei nam potrzeba, tego optymizmu i na pewno jest możliwe, żebyśmy na wszystko patrzyli właśnie z takim optymizmem.
Chciałem Państwu życzyć z okazji zbliżających się świąt zdrowia, pokoju w sercu, otuchy i nadziei. Szanowni Państwo, niech ta atmosfera świąt wigilijnych otuli Państwa ciepłem i przypomni nam o tym, że jesteście Państwo ważną częścią naszego świata i wiele pięknych chwil jeszcze przed nami. Życzę Państwu dużo zdrowia, pogodnych i radosnych świąt. Chciałem też kilka słów do organizatorów tego spotkania, bo jest to bardzo cenna i pożyteczna inicjatywa, bardzo potrzebne spotkanie, dlatego dziękuję serdecznie za już kolejne spotkanie.
Żeby te wszystkie życzenia rzeczywiście się spełniły, Pan Bóg na pewno chce je zrealizować, żebyśmy w niczym Panu Bogu nie przeszkadzali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Pobłogosław, Panie Boże, ten chleb, którym będziemy się dzielić, aby on był znakiem tej miłości, którą chcemy sobie ofiarować. Pobłogosław też wszystkie potrawy, które zostały przygotowane i naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.